To jest Maciek i on będzie bohaterem nowej serii Prawdziwe Życie Polish Car Driving. Dobra, więc witam was w nowej serii na kanale, w której będziemy prowadzić prawdziwe życie w Polish Car Driving. Najpierw muszę iść na przystanek, bo muszę pojechać do dziadka, aktualnie jest północ, więc będę musiał iść spać. Dobra, już jestem na przystanku, więc czekam na autobus, który ma być za 10 minut. Już dojechałem, bilet kosztował 10 zł, więc 10 zł schodzi z naszego konta. A teraz pójdę do domu, bo już trochę spać mi się chce, więc widzimy się rano. Więc witam was już rano, ja jestem już wyspany, dziadek mi kazał jechać do Biedronki po zakupy i dał mi 100 zł i powiedział, że jak mi coś zostanie, to mogę sobie zatrzymać te pieniądze, które mi zostały. Ogólnie to dopiero co zdałem prawo jazdy i się trochę boję jechać sam. Biedronka jest niedaleko, więc może o nic się nie rozbije. Dobra, już dojechaliśmy, więc idę na zakupy. Dobra, już kupiłem to, co miałem i zostało mi 20 zł, więc to sobie zostawiam. Więc jedziemy z powrotem do domu. No i jesteśmy już w domku. A więc ja się z wami żegnam, przepraszam, że taki krótki odcinek, ale to był taki odcinek wprowadzający, więc widzimy się w następnym odcinku, no i elo.